Neno prezentuje.
Poznajcie nową elektroniczną wideo-nianię Neno Vera. Niania składa się z nadajnika z kamerą, który obserwuje dziecko, oraz przenośnego odbiornika z podglądem nagrania. Łączność odbywa się w oparciu o fale radiowe, które są całkowicie bezpieczne dla zdrowia Twojego i dziecka. Zasięg działania odbiornika gwarantuje Ci odbiór nawet do dwustu sześćdziesięciu metrów. Nadajnik niani posiada stabilną podstawę, wbudowany mikrofon i głośnik do komunikacji głosowej z dzieckiem. Głowica kamery jest ruchoma, dlatego możesz ją ustawić pod kątem, który najbardziej Ci odpowiada. Dzięki czujnikowi temperatury możesz zawsze sprawdzić, czy dziecku nie jest za ciepło lub za zimno. Pamiętaj, aby nadajnik był podłączony do zasilania. Dodatkowo niania posiada sześć wbudowanych diod I R, dzięki którym możesz obserwować maluszka w całkowitej ciemności. Odbiornik niani posiada szeroki wyświetlacz, wbudowany mikrofon i głośnik, duże, wygodne przyciski do włączania funkcji takich jak kołysanki lub dwustronna komunikacja głosowa, która pozwala Ci rozmawiać z dzieckiem na odległość. Dzięki stabilnej podstawie odbiornika możesz go ustawić na stoliku czy innej płaskiej powierzchni i wygodnie obserwować swoją pociechę. Ponadto Neno Vera pozwala na włączanie ekologicznego trybu Vox, pozwalającego na oszczędzanie baterii. W zestawie znajdziesz także dwa przewody. Jeden do stałego zasilania kamery, natomiast drugi posłuży do ładowania odbiornika, który jest bezprzewodowy. W opakowaniu znajduje się również instrukcja obsługi oraz podziękowanie za zakupy. Dziękujemy, że jesteście z nami. Powodzenia w korzystaniu z wideo niani Neno Vera.
Neno dla dzieci.